Bo zostaną ślady, no kurde.
Tak? No jak ktoś napisał?
No tak, ale...
15 szef mówi.
Bitte?
Ale daj na price listę?
Gute Preis. Aber Kilometer, Kollege, Kilometer small, ja.
Ale kilometr, zobacz, S-line w środku, S-line na zewnątrz. W ogóle o co tu chodzi? Nie, w środku nie ma S-line'a.
Okay, Schlüssel?
Aż tu siadam.
Aber Christoph, Brief ist 2 Tage gekommen, diese Auto neu kommen die Platz.
Good.
Okay?
Briefu nie ma, świeżo kupione jest, do wymeldowania poszło. Brief za 2 dni, za 2 tagi.
Jak to się kurwa pali?
Start, stop. Kluczyk do dziury, byle gdzie. Tam masz taki tutaj srebrny guzik. Nogę na hamulec. Mocno i dawaj go. I pójdzie.
Uuu, coś tak.
Auto stojące, zimne, czasami tak reaguje. Ja tu włażę, bo tu jest fajnie, ja pierdzielę. Gdzie ten przebieg jest? A, 2 litry, tak. Tam jest któryś srebrny czy biały jest 3-litrowy.
Gdzie jest przebieg? Ja nie wiem, gdzie jest przebieg, nie piszę.
No nie będzie, bo tu trzeba powajchować trochę.
Trzeba gdzieś...
<laughs> Którymś z tych tutaj prawo, lewo, góra, dół. I któryś zawsze, na razie jest ten, wyskoczył nawigator. Taki poliftowy, panowie, byłby grzechem, gdybyście te skarpetki nie dołożyli sobie. Co tu jest na szybach napisane? Idę sprawdzić te
Gdzie to pisze? Nie pisze tego, kurwa, nie to... Nie, 79 330.
79 tysięcy. Zobacz na stan kierownicy, jaka jest fantastyczna. Jaka nieuciurana.
No taki...
Nic nie jest uciechane.
A co, nie zejdzie już nic tam? Czy on taki kurwa jest...
Alik jest sympatyczny, bo u Alika sporo odbierzemy. Myślę, że jest szansa, ale go kupił wczoraj czy dzisiaj, skoro jest w wymeldowaniu, to będzie trzymał, nie wiem, 200, może 300 zejdzie.
To będzie trzymał cenę.
Bo tu taka jest stara góralska zasada, że jak coś stoi, tylko nie deptajcie go za mocno, bo kurde, wiecie, dieselek to on nie lubi takiej deptaniny na zimnym.
Trzymaj go na obrotach.
Ha. Poliftownik. Jałć! Piękna rzecz. Niech chłopaki oglądają, ja idę pooglądać te wszystkie inne. No. No niesamowite. Tak ma silnik wyglądać, ma być uwalony.
2.0, tak?
Tak, 2.0. 2 liter normalnie.
Ja, 190 PS. Bitte, Christoph, machen diese Video im Internet, bitte, ja?
190. Już, bardzo proszę.
BMW, ja?
21 500 u pana Alika. Teraz zobaczę na rocznik. 21 500.
17 rok, dwulitrowy diesel 190. 21 500, ale w sedanie. Ależ tu Alik ma dzisiaj złote tematy. Ceny tego nie znam, ale mogę poznać przez chwil kilka, za chwil kilka. Wszystko pana Alikowe, no wspaniałe te rzeczy tu są. Ja?
14.000, Baujahr 20. 20, 20.
2 liter diesel, ja?
2 Liter Diesel, richtig. 190.000 Kilometer. Oder Passat 2 Liter, BMW Benzin 2 Liter.
Co tu się w ogóle dzieje? 16 tysięcy euro. 16 tysięcy euro za 20 rok. Zaraz sprawdzę szybę. Czy rzeczywiście, czy nie ma przekłamania. Dacie wiarę, że 20 tam pan Romek siema. 20 na szybie. Pewne 150 mocy. Coś 190 przebiegów wrzeszczał Alik, ale ten jest 3-litrowy. Nie ślincie się. <laughs> Opa. Manualna. To jest benzyna, to nie chcemy. Chłopaki atakują. 21 500. No i co z tym? Gdzie są? Tu są.
Muss Auto ein bisschen waschen, polieren, Auto neu kommen Platz. <laughs>
Kupił niewyczyszczone do wymycia.
Nie, z tym nie ma problemu, nie?
Ja wiem. Tylko takie się kupuje auta, tak zawalone. Zdejmowaliście dekiel?
Mm.
No właśnie.
Strasznie mało ma najechane na pewno.
Tylko się cieszyć.
Ale czy naprawdę, naprawdę tak?
Tylko się cieszyć. Tu pana Alika kupujemy aut, można powiedzieć, i w ładnej lampie jest, i w bezline'owym zderzaku, kurde.
To ile to jest? Trzeba przeliczyć. 410.
Wiecie, bo to jest samochód, który tu żal zostawić. Tak samo jakby zostawił tego Peugeota w 18 roku, to byłby pierdoła. Stan tarczy. Jakiś rancik jest. O Jezus, jak tu ciasno. Przytyłem ostatnio. Poliftownik. Chłopaki z latarkami pod spód wchodzą pod tą zacną A6.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro 600 dla Was wszystkich. Zdrowia.